Drzewko papierowe na tym filmiku nie pokażę, jak je stworzyć, ale bardzo się będę starać, żeby w może którymś z, z następnych filmików pokazać go. I uwaga, teraz wszystkie filmiki będzie mi pomagał nagrywać mój pomocnik. Siema, jak się macie? Ja tu Stefcio i dzisiaj zawsze będę mojej, kol mojej koleżance pomagać we wszystkim. A tutaj plosie, zapomniałaś o czymś, miałaś to już jutro, nagle jak to się robi. Właśnie, właśnie mi Stefan przypomniał, że już jutro zagrywamy. Ja to zawsze będę wszystkim przypominać wszystko. I uwaga, też wam coś przypomnę. Zostawiacie łapki do góry i subskrypcję tam na dole. Dla mnie, czyli dla mojej, dla mnie, czyli dla słodziaczka. No i jeszcze jedną rzecz do mnie! Skarbie. E, puszczaj, puszczaj. Mm. Jeszcze jedna rzecz, to są takie fajne wachlaki i najlepiej zrobić dodateczek. I to się robi tak, że robisz rurkę, na niej rysujesz takie kawałeczki, wycinasz takie paski, przyklejasz listki i po prostu robisz domek i go przyklejasz. No. Właśnie, miałem rację. Nie miałeś, bo ja to mówiłam. He? Ty? Nie, ja ci to przed tym powiedziałem, jak to się robi. A ty teraz powiedziałeś widzom. To jest prawda, to ja, ja wszystko zawsze jej mówię, ona nic nie pamięta. Wszystko pamiętam, to ty nic nie pamiętasz. Weź mnie, puść, puszczaj! No. Jeżeli chcecie takie coś zrobić, wpadajcie na nasze wszystkie filmiki, na których już mamy dużo origami. Jeżeli chcecie, żebyśmy nagrali jak jak robimy, w sumie nagle sobie jak robimy pudełko do lakierów na paznokci, to piszcie w komentarzach koniecznie. Właśnie, piszcie w komentarzach. Dla mnie zostawiajcie łapki do góry i subskrypcję, bo wybijamy sto tysięcy łapek do góry. Stawiajcie łapki do góry, stawiajcie, stawiajcie, stawiajcie. Nawet mamy w sumie zalo, bo nikt naszych filmów nie ogląda. Ale dla mnie na pewno je będziecie oglądać. Właśnie dla naszych słodziaków. Ha, ha, ha. I takie drzewka są dla was z serduszkiem. Pa!